Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja.
Zmartwychwstały Panie, otwórz moje usta, otwórz nasze serca. Kochani bracia i siostry, wybaczcie takie skojarzenie troszkę żartobliwe, troszeczkę z powodów wiadomych mówimy o służbie zdrowia. Zdarzyła się taka historia, nie wiem czy prawdziwa, ale taka miła, że zadzwoniła pewna pani do służby, znaczy do ośrodka i zapytała, w jakich porach przyjmuje pan doktor. A ponieważ ta osoba, która odbierała telefon, miała poczucie humoru wybitne, więc odpowiedziała, zwykle to w dżinsach, ale dzisiaj to nie wiem. Wiecie, każda pora jest dobra, żeby i świadectwo dawać, ale też żeby rozważać tą tajemnicę Bożej obecności w świecie, w nas, w Jego Słowie, po to, by cały czas mieć tą wielką ufność w Nim. Nie możemy dawać się smutkom i trudom i nieszczęściom, tym wszystkim, co ten świat tworzy, co w tym świecie jest takie drapieżne, co nas po prostu w jakiś sposób chce stłamsić. Dlatego potrzebujemy właśnie ciągle na nowo rozważania o Bogu, myślenia, jakby przebywania w głowie z Nim. Bóg zapłać, siostrze, za te słowa, które padły, słowa poznania, że właśnie myślami do mnie wracaj. No, dzisiaj to Pan do nas mówi, rzeczywiście. Jakie to ważne i istotne, zobaczcie. No, to jest zbawienne dla nas, to ocala nasze życie, dosłownie. Bo człowiek idzie w jakieś smutki, przygnębienia, beznadzieje i zwątpienia i w ogóle te najgorsze stany, no to jest tym niewolnikiem tych przykrych rzeczy i niszczy siebie, nie wiedząc czasami nawet o tym. Potrzebujemy zatem wchodzić w tą tajemnicę Bożej obecności. Dzisiejsza uroczystość nam w tym chce pomóc. Może czasami ktoś na starcie mieć takie przekonanie, że a skoro to tajemnica, to tego nawet nie ruszam. No, niech tam zajmują się ci, co są do tego powołani, jacyś wybitni teologowie. Wiele zresztą na ten temat zostało powiedzianych, choćby wielka suma teologiczna, kilkanaście tomów świętego Tomasza z Akwinu. Natomiast, więc właśnie, po co mam się tym zajmować, skoro to jest takie jakby niedostępne, zakryte przed nami. Ale bracia i siostry, sam Bóg nas w tą tajemnicę wprowadza. On sam pierwszy jakby bierze nas za rękę i mówi, będę cię prowadził. Właśnie mocy swego ducha. Bo pragnę, żebyś miał udział ze mną. Pragnę, żebyś doświadczał życia, które jest zawsze we mnie. Życia, które jest zawsze we mnie. Bóg pierwszy zawsze wychodzi z inicjatywą, jak czasami to mówimy. Nie będę zdradzał gdzie. Więc właśnie, trzeba dzisiaj tego wyjątkowego dnia chociaż trochę bardziej dać się Bogu poprowadzić. Jeszcze z większym zachwytem Jego miłość odkryć, bo to jest przecież no, jakby główny atrybut Boga. Bóg jest miłością. To On nam posyła Ducha po to, żebyśmy ten największy Jego dar, którym jest Zbawiciel Chrystus, Jego Syn, przyjęli coraz bardziej do swojego życia i zrobili coś jeszcze, o tym za chwilę. Natomiast chciałbym zauważyć dzisiaj taką piękną rzecz. Zobaczcie, od dawna, nie wiem czy nie od początku, być może od początku, nie znam historii tego, ale w Galilei modlimy się trynitarnie. Modlicie się też. I dlatego, zobaczcie, macie to we krwi, to kroczenie drogą poznawania Boga w Trójcy. To jest bardzo piękne, naprawdę. To jest wielka wartość tej wspólnoty. Doceńcie to, bądźcie z tego dumni i rzeczywiście to pielęgnujcie. I nawet to czasami nie jesteśmy do końca może tego świadomi, jak przeżywając pewne prawdy wiary, jesteśmy automatycznie ich świadkami.
Bo mając to we krwi, gdzieś idziemy, może gdzieś na jakieś większe spotkania i modlimy się tak. Tym sposobem, tym schematem, no może nie do końca trafne słowo, ale to naprawdę jest piękne świadectwo modlitwy trynitarnej, która właśnie wprowadza nas głębiej i głębiej. I zobaczcie, to jest doświadczenie, myślę, wielu z nas, jeśli nie wszystkich. Może czasami raczkujemy w tej modlitwie. Czasami ktoś powiedział, tak troszkę z humorem, jak ja pierwszy raz byłam, to świadectwo pewnej siostry, we wspólnocie, to tak spisywałem na pamięć, co oni tam, spisywałem na kartce, co oni tam mówią, te chwała Tobie Ojcze, chwała Tobie Jezu. Bo następnym razem, kiedy chciałem pójść na spotkanie, to nie chciałem być taka gorsza i też zapamiętywałem na pamięć, co trzeba powiedzieć, jak Jezusa chwalić, czy Ojca. To znaczy, że no, wydaje się to troszkę takie niezrozumiałe to chwalenie, ale potem, kiedy praktykujemy, to wchodzimy w tą tajemnicę, spontanicznie, automatycznie bierze się, wypływa z naszego serca to wielbienie. I wydaje się, że słowa nie wiadomo skąd pochodzą. I zadziwiająco możemy odkryć, że no my jesteśmy teologami. <laughs> Bo wcale głupio nie modlimy się, ani nie wypowiadamy jakichś słów herezji. Naprawdę, zobaczcie. Pomyślcie, posłuchajcie tych, przepraszam, no nie potrafię inaczej tego nazwać, tych kombinacji słownych. One naprawdę są piękne. Naprawdę są piękne, bo Duch nas tak prowadzi. I dzisiaj o jednym wezwaniu chciałbym powiedzieć, które padło dzisiaj w tej modlitwie naszej, trynitarnej właśnie. Chwała Tobie, bo mamy w sobie obraz Twój i podobieństwo. Zobaczcie, ile razy to powiadamy, też mówimy to, wyznajemy, uwielbiamy za to Boga w tej naszej modlitwie, ale to niech to słowo dzisiaj nam właśnie pomoże wejść w tą tajemnicę Trójcy Świętej. Właśnie, dlaczego? Skoro jest w nas niezatarte znamię i podobieństwo i obraz Boga samego, to znaczy całej, całej Trójcy. Znaczy, możemy właśnie patrząc na siebie, na nasze wnętrze, naszą duszę, z pomocą Ducha oczywiście, zobaczyć, jaki jest wspaniały Bóg w Trójcy. Popatrzcie, ten Duch nas zapewnia, że mamy w sobie pierwiastki nieśmiertelności, pierwiastek nieśmiertelności. Mamy w sobie coś, co przekracza granicę śmierci. To jest dusza, która została stworzona przez Ducha Świętego. Więc tym jesteśmy podobni do Ducha właśnie. Mamy coś z Ducha Świętego, jesteśmy Jemu podobni. I to jest tak potężne i wspaniałe, zobaczcie, że z duszy obraz podobieństwo Boga najbardziej się przejawia w duszy, ponieważ z niej są dwie cechy, które nie są z ciała. Mamy każdy z nas. Rozum i wolna wola. To nie jest z naszego ciała. To nie jest z umysłu. Naprawdę nie. To nie jest z ewolucji. I dlatego, zobaczcie, to jest coś duchowego. Są tak potężnymi władzami w nas, wolna wola, że mówiąc językiem jednego z współczesnych teologów, nie przestraszcie się nazwiska, to taki hinduski ksiądz katolicki, Jose Mani Parampil, mówi tak: ta władza dana nam przez Boga jest tak wielka, że ona potrafi zatrzymać właśnie Boga samego. Bo ty w wolnej woli możesz powiedzieć Bogu nie. I powodujesz tym samym, że On coś nie robi, bo nie może. Jak potężną masz władzę. Podobieństwo Boga Stworzyciela. Obraz podobieństwo ukryty w naszych sercach i duszach. A jakie jest podobieństwo między nami a Jezusem? Przepraszam, nie chciałbym, żebyście czuli się jak na jakimś egzaminie, ale zechciejcie kilka takich podobieństw wypowiedzieć. Jak jesteśmy podobni do Jezusa Chrystusa? Bardzo proszę.
Był człowiekiem.
Tak jest, był człowiekiem, dziękuję.
Cierpiał.
Cierpiał, też możemy, dziękuję.
Kochał.
Wychował się w rodzinie, urodził się normalnie.
Rodzina.
Pracował.
Praca, dziękuję.
Kochał.
Miłość.
Płakał.
Umiłowany przez Ojca.
Miał emocje takie, jak ludzie mają.
Uczucia. Dziękuję.
Umarł.
Umarł.
I miał duszę.
Tak. Współczuł.
Modlił się.
Dziękuję, modlił się. Wiele moglibyśmy bardzo długo to wymieniać i dobrze, bo to znaczy, że właśnie świadczy o tym, że poznajemy coraz bardziej Jego samego, naszego Zbawiciela. Tak bardzo potrzeba to robić. Ale zobaczcie, najpiękniejsze chyba jest to, nie wiem czy najpiękniejsze, ale naprawdę to jest cudne, że chodzi właśnie o to, bo to jest pragnienie samego Jezusa, że On chce być w nas i my z Nim jedno. My możemy naprawdę być Jezusem dla świata. Wiem, to brzmi może, w głowie się to nie mieści. Ale przecież tak bardzo nas umiłował Chrystus, tak bardzo chce w nas przebywać. Czytamy o tym między innymi w liście do Efezjan, kiedy jest mowa o tym, że mężczyzna opuszcza swoją matkę i ojca i łączy się ze swoją żoną i stają się jednym ciałem. Łączą się tak ściśle, że tworzą jedno. I teraz, co mówi święty Paweł? To jest wielka tajemnica w odniesieniu też do Chrystusa i Kościoła. Jak bardzo Jezus chce być jedno z nami, jak bardzo chce w nas przebywać, jak bardzo chce, żebyśmy pozwolili Mu coraz bardziej oddać siebie. Że rzeczywiście, że jak mówi święty Paweł właśnie, nie żyję już ja, lecz żyje we mnie Chrystus. To jest cudowne powołanie, to jest przepiękne powołanie, ale to jest też rzeczywiście wspaniałe zadanie i trud, który trzeba ponieść, żeby coraz bardziej Jezus w nas żył. A więc umierać dla tego, co jest tylko moje, co jest tylko moje egoistyczne, co jest właśnie też i grzeszne. Umierać, żeby rodził się coraz więcej we mnie Jezus, żeby On się rozwijał, żeby rzeczywiście patrząc na mnie ludzie mówili, no jaki On podobny coraz bardziej do Chrystusa. Popatrzcie.
Tak bardzo chce Jezus w nas, w nasze istnienie przeniknąć. Tak bardzo chce, żebyśmy Go nieśli. Pozwólcie, że przeczytam parę zdań ważnego dla nas zmartwychwstańców ojca Piotra Semenenkę. Między innymi też o tym pisał. Zmartwychwstały Jezus już nie cierpi więcej. Stał się On niewyczerpalnym źródłem życia i radości dla innych. Ten, w którym On żyje, uczestniczy w świeżości tego życia z innymi, pocieszając ich i rozszerzając radość Bożej miłości wszędzie. Duchowe ciało Jezusa nie jest już podmiotem praw natury. Może poruszać się gdzie chce. Jest wolny. Człowiek, w którym mieszka Jezus, uczestniczy w wolności Jezusa, zjednoczony z Nim w woli i miłości. Wypełnia on wolę Jezusa, prowadzi i służy innym z miłością. Kiedy człowiek przejdzie przez ukrzyżowanie i śmierć sobie, to dochodzi do pełnej miłości, całkowitej jedności z Jezusem. Są kimś jednym. On w Jezusie, a Jezus w nim. Duchowa śmierć należy już teraz do przeszłości. Miłość nie zna śmierci. To jest zmartwychwstanie i życie wieczne. Już tutaj na ziemi. Każdy z nas tak ma. Każdy z nas tak Jezusa może doświadczać coraz bardziej i bardziej. A gdzie najbardziej? Zobaczcie. Duchowe ciało Jezusa. Czy to coś nam to mówi? Przecież duchowe ciało Jezusa to jest Eucharystia. To jest Komunia Święta. I stanie się to znowu z nami dzisiaj. Przyjmiemy Jezusa i będziemy mieć Go w sobie. I dlatego po raz kolejny trzeba Mu Go uwielbiać, dziękować i pozwolić, żeby On coraz bardziej był w nas. I pozwolić mu, żebym ja właśnie się uniżał, żeby On mógł coraz więcej być, żeby On mnie prowadził, żeby On mnie uświęcał. Cudowne mamy powołanie, cudowne mamy zaproszenie do takiej zażyłości z Chrystusem, do takiego doświadczenia Boga w Trójcy. Trzeba po raz kolejny powiedzieć, zgadzam się na to prowadzenie przez mocy Ducha, przez moc Ducha Świętego. Trzeba po raz kolejny powiedzieć z miłością i zachwytem, jak bardzo pragnę, żebyś mnie, Panie, prowadził, tak jak Ty chcesz, do uświęcenia, do formacji na wzór Pana Zmartwychwstałego. Niech to się stanie z nami dzisiaj jeszcze bardziej. Tego Wam i sobie życzę.